Cześć, z tej strony Kamil z inEwi. Dziś porozmawiamy o temacie, który jest ostatnio mocno na czasie – pracy w święta i urlopach. Niedziele i dni ustawowo wolne od pracy, takie jak święta państwowe czy religijne, są dla większości pracowników czasem odpoczynku i okazją do spędzenia czasu z rodziną. Przepisy prawa pracy stanowią, że w takie dni pracodawcy powinni powstrzymać się od angażowania pracowników w obowiązki zawodowe. Istnieją jednak sytuacje, w których konieczne jest zlecenie pracy nawet w święto. Dotyczy to głównie specyficznych sektorów jak służba zdrowia, transport publiczny, gastronomia czy bezpieczeństwo publiczne, gdzie praca musi być wykonywana bez przerwy. W związku z powyższym kwestia rekompensaty za pracę w dni świąteczne nabiera szczególnego znaczenia zarówno dla pracowników, jak i pracodawców. Z jednej strony pracownicy oczekują sprawiedliwej gratyfikacji za swoją pracę w dni, które są zazwyczaj wolne. Z drugiej strony pracodawcy muszą zrozumieć swoje obowiązki i umiejętnie zarządzać zespołem, aby uniknąć nieporozumień oraz kosztownych błędów wynikających z naruszenia przepisów prawa pracy. Co do zasady, pracownicy nie muszą wykonywać obowiązków służbowych w niedzielę i święta. Mówi o tym ustawa o dniach wolnych od pracy, która stanowi, że dniami wolnymi od pracy są niedziele oraz dni takie jak pierwszego stycznia, czyli Nowy Rok, szóstego stycznia, Święto Trzech Króli, pierwszy dzień Wielkanocy, drugi dzień Wielkanocy, pierwszego maja, Święto Pracy, trzeciego maja, Święto Konstytucji trzeciego maja, pierwszy dzień Zielonych Świątek, Boże Ciało, piętnastego sierpnia, Wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny, Święto Wojska Polskiego, pierwszego listopada, Wszystkich Świętych, jedenastego listopada, Święto Niepodległości, dwudziestego piątego grudnia, pierwszy dzień Bożego Narodzenia, dwudziestego szóstego grudnia, drugi dzień Bożego Narodzenia. Co ciekawe, do pracy w święto przypadające w niedzielę stosuje się przepisy dotyczące pracy w niedzielę. A co z pracownikami, którzy należą do kościołów i związków wyznaniowych innych niż Kościół rzymskokatolicki, w których święta religijne nie są dniami ustawowo wolnymi od pracy w rozumieniu wspomnianej ustawy? Okazuje się, że w takim wypadku pracownicy mogą zwrócić się do pracodawcy z wnioskiem o udzielenie dnia wolnego od pracy na dzień, który jest dla nich świętem. Stosowny wniosek powinien złożyć co najmniej siedem dni przed dniem planowanego zwolnienia. Pracodawcy mogą udzielić dni wolnych na prośbę pracowników pod warunkiem odpracowania czasu zwolnienia bez prawa do dodatkowego wynagrodzenia za pracę w dni ustawowo wolne od pracy lub w godzinach nadliczbowych. Pracodawcy są zobowiązani poinformować pracowników o warunkach odpracowania zwolnienia nie później niż na trzy dni przed dniem zwolnienia. Kiedy pracownik może być zobowiązany do pracy w niedzielę i dni świąteczne? W kodeksie pracy wyraźnie wskazano, że praca w dni ustawowo wolne od pracy może być wykonywana jedynie w wyjątkowych przypadkach. Są to między innymi prace konieczne ze względu na ochronę życia i zdrowia ludzkiego oraz bezpieczeństwa publicznego, a więc w zakładach opieki zdrowotnej, policji czy straży pożarnej, jednostkach organizacyjnych wspierania rodziny, jednostkach organizacyjnych pomocy społecznej, jednostkach gospodarki komunalnej i tak dalej. Niezbędne prace w zakładach, które pracują w ruchu ciągłym, gdzie nie ma możliwości zatrzymania produkcji bez szkody dla procesów technologicznych, Prace wynikające z konieczności usunięcia awarii lub zapobieżenia jej skutkom, jak również konieczności prowadzenia akcji ratowniczej, prace przy pilnowaniu mienia i ochrony osób, prace w transporcie i komunikacji publicznej, w tym lotnictwie, kolei i transporcie autobusowym, prace konieczne ze względu na ich użyteczność społeczną i codzienne potrzeby ludności, a więc prace związane z gastronomią, hotelarstwem oraz branżą rozrywkową. Pracownicy mogą być też zobowiązani do pracy w sklepach w niedzielę nieobjęte zakazem handlu. W tym roku są to niedziele wypadające dwudziestego ósmego stycznia, dwudziestego czwartego marca, dwudziestego ósmego kwietnia, trzydziestego czerwca, dwudziestego piątego sierpnia, piętnastego grudnia i dwudziestego drugiego grudnia. Oczywiście w te i pozostałe niedziele zobowiązani do pracy są pracownicy placówek, których zakaz nie obowiązuje, takich jak stacje paliw czy aptek. Porozmawiajmy teraz o rekompensacie za pracę w święta. Praca w niedzielę i dni ustawowo wolne od pracy wiąże się z dodatkowymi obowiązkami po stronie pracodawcy. Zgodnie z kodeksem pracy pracownikowi wykonującemu pracę w dniu świątecznym przysługuje jeden z dwóch rodzajów rekompensaty. Inny dzień wolny w zamian za pracę w święto, który powinien zostać udzielony pracownikowi w okresie sześciu dni kalendarzowych od dnia, w którym wykonywał on pracę w dzień wolny od pracy, dodatek do wynagrodzenia w wysokości stu procent wynagrodzenia za każdą godzinę pracy, jeśli udzielenie innego dnia wolnego od pracy nie było możliwe. Warto podkreślić, że ten dodatek za pracę w święta jest naliczany niezależnie od standardowego wynagrodzenia, co oznacza, że praca w święto jest dodatkowo wynagradzana i w pełni uzasadniona ekonomicznie. Pracodawcy muszą więc uwzględnić te koszty w planowaniu swojej działalności. Pracodawcy koniecznie muszą wziąć pod uwagę fakt, że Państwowa Inspekcja Pracy, nawet gdy pracodawca wypłaci pracownikowi sto procent dodatku do wynagrodzenia za pracę w dniu wolnym, może uznać, że nieudzielenie dnia wolnego w zamian za pracę w dniu planowo wolnym jest naruszeniem przepisów o czasie pracy. Za takie postępowanie grozi za to kara grzywny od tysiąca do trzydziestu tysięcy złotych. Zatem rekompensata w postaci wynagrodzenia zamiast dnia wolnego od pracy powinna być stosowana wyłącznie w ostateczności. Jaki jest zakres godzin pracy w święta? Nie każdy wie, że co do zasady za pracę wykonywaną w niedzielę i święta uznaje się pracę wykonywaną między godziną szóstą rano w dniu wolnym a godziną szóstą rano w dniu następnym, choć pracodawca może w regulaminie pracy ustalić inne godziny. Oznacza to jednocześnie, że doba pracownicza nie musi pokrywać się z dobą kalendarzową. Ważne jest prawidłowe planowanie i komunikacja. Dla pracodawców z branż, które wymagają pracy dni świąteczne, kluczowym wyzwaniem jest skuteczne zarządzanie zasobami ludzkimi oraz budżetem. Ważne jest, aby odpowiednio wcześnie planować obsadę w te dni oraz jasno komunikować pracownikom, w jakich sytuacjach mogą być zobowiązani do pracy. Brak transparentności w tym zakresie może prowadzić do frustracji i obniżania morala wśród pracowników. Jednocześnie niewłaściwe rozliczanie pracy w dni świąteczne może skutkować roszczeniami, a nawet kontrolami inspekcji pracy.
Dlatego też dokładne przestrzeganie przepisów oraz otwarta komunikacja z pracownikami są kluczowe dla utrzymania harmonii w firmie i uniknięcia problemów prawnych. Pozwólcie, że wymienię dobre praktyki przy planowaniu czasu pracy. Planowanie czasu pracy, w którym pomagam ewidencja czasu pracy, zwłaszcza w okresach obejmujących dni ustawowo wolne, wymaga szczególnej uwagi i strategii. Kluczową praktyką jest wczesne przygotowanie grafików, co daje pracownikom możliwość dostosowania do harmonogramu pracy swoich planów prywatnych. Przygotowany odpowiednio wcześnie umożliwia również pracodawcy lepsze zarządzanie zasobami ludzkimi, minimalizując ryzyko braków kadrowych. Kolejną dobrą praktyką jest rotacja pracowników, aby zapewnić równomierne i sprawiedliwe obciążenie pracą podczas świąt. Istotne jest również oferowanie dodatkowych form motywacji, takich jak dodatkowe premie, dni wolne lub elastyczne godziny pracy, co zwiększa zaangażowanie i pozytywną motywację w zespole. Ważnym elementem jest także komunikacja. Pracownicy powinni być jasno informowani o wymaganiach dotyczących pracy w święta oraz o przysługujących im formach rekompensaty. Sposobem na wdrożenie tych praktyk jest planowanie czasu pracy z pomocą zautomatyzowanych narzędzi do tworzenia grafików bazujących na sztucznej inteligencji i innych nowoczesnych rozwiązaniach. Sprawdź koniecznie grafik pracy od inEwi. Podsumowując, zgodnie z przepisami pracownicy nie powinni pracować w dni ustawowo wolne od pracy, jednak istnieją wyjątki dla sektorów, gdzie praca jest niezbędna, na przykład przy zadaniach o charakterze ratowniczym, jak choćby za-, w zakładowych służbach ratowniczych i zakładowych strażach pożarnych. Po drugie, za pracę w niedzielę lub święto pracownikowi wykonującemu pracę należy się rekompensata. Pracownikowi przysługuje dzień wolny od pracy lub wynagrodzenie za pracę w niedzielę i święta wypłacane w ciągu okresu rozliczeniowego. Po trzecie, kluczowe jest odpowiednie planowanie grafiku pracy i komunikacja z pracownikami, aby uniknąć nieporozumień i obniżenia morale. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.